Więc doszliśmy do tego etapu, gdzie ja komentuję rzeczy, wy się z tego śmiejecie lub dajecie mi łapki w dół. Proszę o to drugie, ale bez gadania zaczynajmy. Jak to mówią, do odważnych świat należy. Tak, to jest dubbingiem.pl.
Nie lubię tego miejsca.
Tak, tak. Bierzemy to, co chcemy i wychodzimy. Zatkaj się, idio!
Hej!
Hej, to jest duży problem.
Poczekajcie, co wy tu robicie?
A więc tego, wiesz, no.
Więc no ten no wiesz,
Ja wiem, ponieważ jest miesiąc strachu!
To miesiąc strachu? Sorry.
Do później!
To było łatwe.
Tak, tak, ruszmy się.
<laughs>
Co to za hałas, he?
To miesiąc strachu.
Hej ty, pomóż mi wyjść, pomóż mi wyjść.
To miesiąc strachu.
Czy to nie jest ta Iwona, której Cyborg używa? Czekaj, no bo to jest chyba to.
Hej ty, pomóż mi wyjść, pomóż mi wyjść.
No.
To miesiąc strachu. Pa!
Hej ty, pomóż mi wyjść.
Dyń, to jest miesiąc strachu!
Chodźmy po straszne lody!
<laughs>
Czego? Hej dzieciaki, chcecie lody?
Chcemy straszne lody!
Uuu. Serpelo. Not gonna lie. Nice easter egg.
Mam coś specjalnego. <laughs> Bierzcie, dzieci.
Chodźmy się śmiać.
Przepraszam, proszę pana.
Czy nie lepszym wyjściem byłoby tam użycie chodźmy się zabawić, czy coś takiego? Nie, tak tylko mówię, moje zdanie.
Mogę dostać lody?
Oczywiście, dzieciaku. Weź to.
Dzień dobry, klaunie.
Co tu robicie, dzieci?
Panie klaunie, to miesiąc strachu!
Czy możesz powiedzieć nam straszny żart?
To było bardzo śmieszne.
Chodźmy do internetu!
Znowu.
Chociaż nie. Nie, to akurat było okej, ale coś mi tak nie pasuje.
Hej, mi też opowiesz żart?
<laughs> Co, cze. Jakie strony? Chwila, chwila, chwila. Chwila, chwila, chwila. Not gonna lie. Kinda sus for me.
Co wy robicie w moim pokoju?
Zabierzmy stąd piekło!
Hej, oddajcie mi moją pracę domową!
Ej!
To miesiąc strachu!
To miesiąc strachu!
A, nie ma tego efektu. Bo w oryginale było, że mu wszystkie kości chrupały, a tutaj tego nie ma. Szkoda, szkoda trochę. Szkoda. No spoko.
Hej, przegrywy?
<laughs>
Uuu, brak dźwięku. Ale spoko. Nie robię profesjonalnego dubbingu. Więc nie będę oceniał. Nie będę tego oceniał. Spoko.
Co wy tutaj robicie?
Bo to miesiąc strachu!
O, serio? Bo słyszałem, że jest impreza w domu piekła.
Straszna impreza w strasznym domu!
Tam mnie wujek zabierał.
O nie. O nie.
To miesiąc strachu! A gdzie wszyscy?
Cóż, daliście się nabrać.
Teraz czas na psikusa.
O nie, to obcy pan!
To już nie jest zabawne. To przerażające.
To akurat wyszło im dobrze. Ale tego raczej moim zdaniem nie było. Tego zdania, co oni tam powiedzieli, nie da się za bardzo na polski przetłumaczyć. Ale i tak im dobrze wyszło.
Kim jesteście, ludzkie mięso?
Jestem szkielet, a to dyń, a ty to kto?
Jestem oczami tego świata i pokażę wam wasz koniec.
Mówisz o miesiącu strachu?
Miesiąc strachu?
O co wam chodzi? To nie jest złe.
Spójrz, śmieją się.
Patrzcie ciągle na gwiazdy.
Chcę coś słodkiego.
O, zaczyna się.
Chcę coś słodkiego.
Cringe. Cringe.
O, zaczyna się. Czego chcecie, dzieciaki?
Trzy laski cukrowe prosimy.
A dla kogo trzecia?
Narażajcie, muszę lecieć.
To do później, panie oczy.
Zawsze patrzcie w gwiazdy.
Chodźmy do mojego domu.
Ej, ej!
Co?
Sorry.
To chyba jakiś żart, tak?
O, sorry.
Hej, dzieciaki, gdzie byliście?
Poznaliśmy nowego przyjaciela!
I pokazał nam gwiazdy!
Gwiazdy? To coś nowego.
I pokazaliśmy mu straszny taniec.
Do tego miesiąca!
No nie. I wszyscy zaczęli tańczyć na koniec. Okej. Obejrzeliśmy Spooky Month, Miesiąc Strachów od Serpelo, ale że jestem polskim kanałem, to jest dubbing.pl, więc dzięki Dziobdziok Studio, nie wiem, czy dobrze wymówiłem, ale robisz dobrą robotę. A z wami się tylko mogę pożegnać. Nara.